Siemanko, z tej strony ja, Archie. Dzisiaj byłem na rybach z nowym, pięknym ba bacikiem, który jest dla was. O, i takie karasie nałowiłem. Już wam pokazuję. Pokażę wam wszystko, a potem szybko je wrzucę do wody, żeby nie było. Jest około szóstej. Jest dla was bacik, trzy metry ma, o tam jest resztka, nie po, o tam jest resztka, trzy metry ma. I to jest dla was w konkursie. Do tego jest taki sam zestaw z tym spławikiem, z ciężarkami, z haczykiem, ze wszystkim. Plus do, do tego jeszcze jeden konkurs. Będzie te, za, za, razem z tą wędką dawane. Będą cztery spławiki, takie same. Nie. Będą dwa, dwa spławiki takie biało, yy, takie biało-czerwone. I ciężarki. No, to to wszystko dla was. Takie spławiki dwa, takie czerwonawe. No i ciężarki. Cała taka paczka. Więc dziękuję bardzo. Do widzenia albo dobranoc. Nara.